Witam serdecznie, Bimbaj z tej strony. Dziś chciałbym Wam wytłumaczyć coś na temat wymiatania, ponieważ y, głównie chodzi o strzały wypuszczane na pojedynczy cel i na kilku przeciwników. Chodzi o to, że jak widzicie tutaj, tego nie, tego nie, nie znajdziecie w opisie y, samego skilla. Y, chodzi o to, że tutaj macie ilość strzał minimalną, prawda? To jest na pojedynczy cel, a tutaj macie mm, ta ilość, która idzie w plus dwa i więcej przeciwników. Także na poziomie szóstym macie, macie tych dziesięć strzał na kilka targetów, prawda? A jeśli chodzi o pojedynczy cel, to macie tych strzał tylko trzy. Także na bossa to taki średnie to jest, prawda? A na poziomie dwudziestym macie tych strzał dziesięć na kilka targetów. Natomiast jeśli chodzi o pojedynczy cel, jest tych strzał siedem. I to jest taka ciekawostka, że gdy levelujecie dalej strafe wyżej, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, prawda, no to te strzały na kilka targetów się nie zmieniają. Natomiast tutaj, tutaj co cztery poziomy wam dochodzi jedna strzała, także dwudziesty czwarty poziom wymiatania daje wam osiem strzał, dwudziesty ósmy dziewięć i trzydziesty drugi, trzydziesty drugi dziesięć. Tylko minus jest taki, że strafe jest atakiem fizycznym i raczej nie polecam levelować go w ten sposób, stricte pod zabijanie bossów tylko, ponieważ musicie użyć tutaj talizmanów, a plus jeden do łuków i kusz, no ale w to miejsce zawsze lepiej użyć talizmanów, prawda, z maksymalnymi obrażeniami, skutecznością i życiem lub, lub szybkością poruszania się, ale obecnie pracuję nad hybrydą ogniowo-fizyczną i mam tam włożone skillery i jest ten trzydziesty drugi poziom na dziesięć strzał na pojedynczy cel yy, wymiatania. Z tego względu, że chciałem podbić sobie same obrażenia z ognia, także tutaj nie miałem dużej straty i no i chciałem się podzielić z wami tą informacją, że nie tylko wzrastają obrażenia, prawda, co poziom o pięć procent, skuteczność ataku także. Na poziomie trzydziestym drugim będziecie mieć tej skuteczności trzysta dziewięć procent, a dodatkowych obrażeń sto siedemdziesiąt pięć procent. Taka ciekawostka. No to chyba było na tyle. Taki krótki filmik informacyjny.